Rodzice zawsze wszystko robią źle.
Nie do końca rozumiałam tą całą sytuację z nowym mieszkaniem. To mieszkanie w porównaniu z naszym starym domem to był jakiś żart. To była kolejna wielka sprawa, o której nie powiedzieli mi rodzice. A przecież codziennie rozmawialiśmy ze sobą przez telefon. To była jakaś masakra, że przez niecałe pół roku tyle rzeczy się wydarzyło.
To co, rozbierz się.
Nie chcę.
No to chodź, chociaż ci pokażę nowe mieszkanie, twój pokój. Chodź.
Mamo, a tak w ogóle to gdzie są nasze wszystkie meble?
No meble, część mebli się y, zniszczyła, a część żeśmy udało nam się sprzedać. Także... Co, ładny?
Ta. A powiedz mi, a co się stało z naszym starym domem? Sprzedaliście czy jak?
Tak, sprzedaliśmy go, bo stwierdziliśmy z ojcem, że nie opłaca się go remontować, bo to jest za bardzo duży koszt, a udało nam się go sprzedać za, sprzedać go za niską cenę, znalazł się kupiec, także...
Ale ktoś chciał w ogóle to